siedemdziesiąt siedem złotych za monetę dziesięciogroszową dwa tysiące dwa, podwójny rant, destrukt w stanie obiegowym, ładnym. Słuchajcie, witajcie na dzisiejszym filmie. Dzisiaj będzie dedykowany film jednej osobie. Mamy tutaj piękną kolekcję pana Kamila, sto dwa egzemplarze destruktów monety dziesięć groszy. Słuchajcie, zapraszam na kilka z nich. Zostały mi nadesłane na zdjęciach przez Instagrama. Jeśli ktoś chciałby film ze swoimi monetami, to zapraszam zdjęcia wysyłać na Instagramie różnych monet. Muszą być w dobrej jakości, takiej, jakim na tym filmie. Słuchajcie, ceny i rodzaje destruktów dziesięć groszy trzeciej R P, a więc zaczynamy powolutku. dziesięć groszy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwie końcowe cyfry dziewięć dziewięć, tak jakby starte, grubsze, raczej destrukt, patrząc na stan zużycia całej monety. I następna dziesięć groszy dziewięćdziesiąt dziewięć, podwójne bicie, rewers, bardzo ciekawe, słuchajcie, wyłapane z obiegu monety. dziesięć groszy dwa tysiące dwa i tutaj dziwne bicie, widać to na dacie dwa tysiące dwa oraz podwójny rant. Taka moneta właśnie sprzedała się za siedemdziesiąt siedem złotych. Większość tych destruktów, które tutaj zobaczycie, to ceny są symboliczne, raczej około, oscylujące około dziesięć złotych, nie więcej. Może przy jakichś wyjątkowych licytacjach więcej, bądź też często dużo mniej. Kolejna moneta dziesięć groszy dwa tysiące dwa, ale to co tutaj jest nie tak, to akurat proszę o Was, spójrzcie sami i opiszcie w komentarzu. Pozycję numer cztery damy tutaj. Następne dwa tysiące dwa, dziesięć groszy. Ten ja napis groszy jakiś dziwny, słuchajcie. Sprawdzajcie wszystkie monety. To jest tylko oczywiście chęć znalezienia różnych ciekawych rzeczy w monetach, niekoniecznie w formie zarobku. dziesięć groszy dwa tysiące trzynaście, podwójne bicie albo wykruszenie stempla, łapa orła oraz litera R w napisie Rzeczpospolita, bardzo dziwna. dziesięć groszy dwa tysiące trzynaście, dwanaście, słuchajcie, pogrubiony napis Polska. Bardzo to ładnie widać w typie, stare typy tych monet bardzo fajnie się, y, prezentują. dziesięć groszy dwa tysiące osiemnaście, linia przez datę, bardzo często spotykany destrukcik, bardzo łatwo go znaleźć, dość dużo zdjęć miałem od Was takiej właśnie monety. dziesięć groszy dwa tysiące dziewięć, również napis Polska oraz łapa orła. dziesięć groszy dwa tysiące jedenaście, tutaj chyba chodzi o datę dwa tysiące jedenaście, bardzo dziwny kształt tych jedynek, ale w sumie przypu-, przyjrzyjmy się. Jak będziecie mi wysyłać, to opisujcie mi każdy destrukt, o co chodzi, bo nie zawsze każdy odnajdzie to, co autor miał na myśli. dwa tysiące dwadzieścia jeden, podwójne bicie monety jakby w formie trzy D.
dwa tysiące dziewiętnaście, linia poprzez datę dwa tysiące dziewiętnaście, również linia na samym dole i wokół, bardzo często spotykane. dwa tysiące dwadzieścia, dziesięć groszy awers wokół rantu. Takie dziwne, jakby zabrudzone. A wy piszcie w komentarzu, czy wy wyłapujecie różnego rodzaju destrukty. Mamy tutaj następny dwa tysiące dwudziesty pierwszy awers, zabrudzenie widoczne koło daty, ale również w napisie literka C. Później dwa tysiące dwudziesty pod datą jakby pozostałości materiału, takie farfosle zamazania, widać to dość często też widać w monetach takie zabrudzenia jakby. dwa tysiące piętnaście rand, pozostałość, spójrzcie sami, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, podwójne bicie, bardzo ciekawe. dwa tysiące cztery również podwójny rand, awers, też bardzo fajna sprawa. No i tutaj plus skrętki, chyba chodzi o skrętki. Przyjrzyjmy się, bo w tle widać tą linię. dwa tysiące czternaście rocznik, dwa tysiące osiem, ale również spójrzcie, czy nie ma tu destruktów. Słuchajcie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące, dwie monety, dwa tysiące rocznik, skrętka milenijna i destrukt bicia. No i kolejny destrukt, o tutaj bardzo fajna data i tą datą zakończymy. Takie filmy mogę dla Was robić z Waszych kolekcji spersonalizowane. Panie Kamilu, dziękuję za zdjęcia, bardzo ładnie wykonane. Do tak do dwudziestu zdjęć monet, między piętnaście a dwadzieścia wysyłajcie na ko-, na Instagramie i wtedy zrobię dla Was taki osobny filmik. I jest to też fajne, forma ciekawostka. Kto coś wyłapał z obiegu i dla nas wszystkich na co zwracać uwagę i co może się nam trafić. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!